W strugach ulewnego deszczu uczczono na wieluńskim cmentarzu drugiego maja setną rocznicę wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego. Miało to oczywiście miejsce przed pomnikiem Orląt Polskich w miejscu pochówku powstańców śląskich. Po krótkim rysie historycznym przedstawionym przez dyrektora muzeum złożono jeszcze okolicznościowe wiązanki kwiatów i zapalono przed pomnikiem znicze.
Wspominamy naszych bohaterów narodowych z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. W tym przypadku skupiamy się przede wszystkim na powstańcach śląskich, tych, którzy także z tej ziemi, z Wielunia, z Wierzchlasa, z Praszki, z Bolesławca, z Wieruszowa, z Działoszyna, czyli z całej historycznej ziemi wieluńskiej, poszli do powstania. Ale musimy przypomnieć, że to Ślązacy podnieśli oręż i już w sierpniu dziewięćset dziewiętnastego roku doszło do wybuchu pierwszego powstańca. Absolutnie nie mogli pogodzić się z tym, co Niemcy planowali zafundować Górnemu Śląskowi. A więc pozostawić miliony Polaków po stronie niemieckiej. Dla nas, dla Polski przede wszystkim był to przemysł i górnictwo. W owym czasie bardzo ważne gałęzie rozwoju naszego państwa. Bez Górnego Śląska bylibyśmy bardzo, bardzo ubogim krajem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, w sierpniu, kiedy nawała bolszewicka była pod Warszawą, Niemcy byli pewni, że tę przestrzeń zawłaszczą dla siebie. Ale także w sierpniu wybuchło drugie powstanie. Nastąpił czas przygotowywania się do plebiscytu. Był zaplanowany na marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. My, jako ziemia wieluńska, jesteśmy sąsiadami Górnego Śląska. O tym zawsze musimy pamiętać. I nasi bracia w owym czasie, mieszkający po drugiej stronie rzeki Prosny, wielokrotnie spowinowaceni z tymi, którzy mieszkali właśnie w gminie Dziećkowice, Rudniki, Praszka, byli pewni, że pomoc stąd nadejdzie. Nadeszła również ta pomoc fizyczna, bo kiedy powstanie miało wybuchnąć w nocy z drugiego na trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, to już wieczorem drugiego maja, czyli dokładnie sto lat temu, właśnie z Wielunia przez Rudniki wyszła dziewięćdziesięcioosobowa grupa powstańców. Wśród nich byli ci zaprawieni żołnierze wojny bolszewickiej. Wśród nich wielu spoczywa na tym cmentarzu. Z racji pogody nie będę przedłużał, ale są oni tu, w zasięgu oka.
E, tych dziewięćdziesięciu nie było jedynymi. szóstego maja kolejna ponad czterdziestoosobowa grupa powstańców stąd wyszła do powstania. Walczyli oni między innymi w ósmym Pułku Tarnogórskim i walczyli w okolicach e, Kostowa, w okolicach Byczyny e, i dalej jeszcze. Blokowali Katowice, Szopienice. Plebiscyt umiejętnie przeprowadzony przez państwo niemieckie nie zakończył się do końca sukcesem, ale trzecie powstanie dowiodło, że przynależność Górnego Śląska i Polaków tam zamieszkających do państwa polskiego jest nieodzowna. Dzisiaj czcimy tych, którzy spoczywają w, tym, w tej przestrzeni, w tym miejscu. Wśród nich powstańcy śląscy, ale także żołnierze wojny bolszewickiej.